Morele, brzoskwinie i morele rzadko udają się w naszym klimacie, ponieważ jest dla nich za zimno, a one potrzebują ciepła, ale jak się im poświęci odpowiednią ilość uwagi i zapewni odpowiednie warunki, to mogą zarówno przeżyć, jak i wydać owoce. Morele są bardziej odporne, ale mogą późne przymrozki zniszczyć kwiaty, jak i zawiązki owoców, więc mogą po prostu, jak są późne przymrozki, to drzewo po prostu morela nie zaowocuje. I łatwiej jest sadzić jesienią, ale mogą się nie zdążyć ukorzenić przed zimą i mróz może je ściąć. Dlatego morele i brzoskwinie lepiej sadzić wiosną po rozmarznięciu i ogrzaniu gleby. Brzoskwinie i morele mają podobne wymagania. Lubią ciepło, lubią światło, osłonięte od wiatru nasłonecznione miejsca. I brzoskwinie można sadzić od południa, południowego zachodu i południowego wschodu pod ścianą altanki lub domu i rozpinać na rusztowaniach z drewnianych łat. Morele należy uprawiać jako drzewa wolno stojące, bardziej się rozrastają, a zbyt nagrzewające się stanowisko przyspiesza kwitnienie i zawiązywanie owoców i to naraża drzewa na przemarznięcie zawiązków podczas na przykład majowych przymrozków. Zarówno brzoskwinie i morele mają dobrze rozwinięty, głęboko sięgający system korzeniowy, który potrzebuje tlenu. Gleba musi być próchnicza, przepuszczalna, o dobrej strukturze, zasobna w wapń, łatwo nagrzewająca się i zasobna w składniki pokarmowe, o niskim poziomie wód gruntowych. Nie znoszą gleb za bardzo zwięzłych, słabo natlenowanych, kwaśnych. Przy nadmiarze wapnia brzoskwinie mogą mieć chlorozę i wtedy trzeba glebę zasilić mikroelementami, na przykład żelazem, manganem. Trzeba, trzeba po prostu dać nawóz z żelazem i manganem i wtedy te liście odzyskają chlorofil. Brzoskwinie i morele źle reagują na nadmiar azotu. Przed sadzeniem przygotowujemy glebę tak jak pod inne drzewa owocowe.
Dołki zaprawiamy dobrze przetrawionym obornikiem. Mieszamy go równomiernie z ziemią. Na dno dołka można wsypać trochę gruzu wapiennego. Przy zakupie drzewek trzeba sprawdzić system korzeniowy. Musi być silnie rozwinięty i zdrowy. Nie może mieć chorobowych zgrubień ani na korzeniach, ani na szyjce korzeniowej. Brzoskwinie sadzimy w rozstawie trzy na trzy metry. E, może być dwa na dwa, ale przy bardzo żyznej ziemi trzeba zwiększyć odstępy. Morele potrzebują odległości cztery do pięciu metrów, bo się silnie rozrastają, ale na glebach słabszych i mniej żyznych można mniejsze odległości między nimi zastosować. Sadzimy te drzewa tak samo jak inne drzewka owocowe. Brzoskwinie i morele trzeba sadzić starannie. Dołek przygotowuje się i zaprawia do sadzenia, musi mieć średnicę i głębokość około pięćdziesięciu centymetrów. Przycinamy korzenie uszkodzone mechanicznie, przesuszone moczymy w wodzie przez dobę. Drzewko sadzimy na tej samej głębokości, na jakiej rosło w szkółce. Na lżejszych glebach piaszczystych o parę centymetrów głębiej. Na glebach mniej przewiewnych głębsze posadzenie może zatrzymać owocowanie. Przy sadzeniu ziemię delikatnie, ale mocno ubijamy, by nie było wolnych przestrzeni między korzeniami, ponieważ może to opóźnić przyjmowanie się drzewka. Po posadzeniu wokół drzewa robimy szeroką misę ziemną i silnie roślinę podlewamy konewką wody. Kiedy woda wsiąknie, wykładamy powierzchnię ziemi słomiastym obornikiem, trocinami, sieczką, torfem, co chroni głębsze warstwy gleby przed wysychaniem. W suszę częściej podlewamy, po posadzeniu drzewka przycinamy. U brzoskwiń zostawiamy cztery pędy, co piętnaście do dwudziestu centymetrów, pierwszy w odległości kilkunastu centymetrów od ziemi, a pozostałe usuwamy. Pozostawione pędy skracamy za drugim, trzecim oczkiem. Silnie skracamy przewodnik. U moreli, u moreli spośród pędów bocznych wybieramy trzy do pięciu na konary, a inne usuwamy. Te pozostawione skracamy za drugim, trzecim oczkiem. Przewodnik skracamy w odległości trzydziestu do pięćdziesięciu centymetrów od najwyżej położonego pędu bocznego. I dziękuję, życzę miłego dnia.